Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział czwarty. Media społecznościowe. cztery kropka dwa. Tworzenie strategii social media. Zagadnienia. jeden. Określenie celów. dwa. Znalezienie grupy docelowej. trzy. Wybór platform społecznościowych. cztery. Tworzenie kalendarza treści. pięć. Kreowanie treści. sześć. Analiza i optymalizacja. siedem. Podsumowanie. Każda strategia social media powinna zaczynać się od jasno określonych celów. Cele te mogą obejmować zwiększenie świadomości marki, generowanie leadów, zwiększenie sprzedaży, budowanie lojalności klientów czy poprawę obsługi klienta. Ważne jest, aby cele były SMART, czyli specific, konkretne, measurable, mierzalne, achievable, osiągalne, relevant, istotne, time bound, określone w czasie. Przykładowe cele mogą obejmować zwiększenie liczby obserwujących na Instagramie o dwadzieścia procent w ciągu sześciu miesięcy. Generowanie pięćdziesięciu nowych leadów miesięcznie za pomocą kampanii reklamowej na Facebooku. Zwiększenie ruchu na stronie internetowej social media o trzydzieści procent w ciągu roku. Zrozumienie, kto jest Twoją grupą docelową, jest kluczowe dla tworzenia skutecznej strategii social media. Grupa docelowa to segment klientów, którzy są najbardziej zainteresowani Twoimi produktami lub usługami. Aby lepiej zrozumieć swoją grupę docelową, warto stworzyć profile klientów, tak zwane buyer personas, które mogą obejmować demografia, wiek, płeć, wykształcenie, dochód, geografia, lokalizacja, język, psychografia, zainteresowania, wartości, styl życia, zachowania, nawyk zakupowy, interakcje z marką, preferowane kanały komunikacji. Analiza danych z istniejących kont social media, Google Analytics, a także ankiet i wywiadów z klientami może dostarczyć cennych informacji na temat grupy docelowej. Wybór odpowiednich platform społecznościowych powinien być oparty na demografii i zachowaniach Twojej grupy docelowej. Każda platforma ma swoje unikalne cechy i typy treści, które mogą lepiej pasować do określonej grupy odbiorców. Przykłady platform i ich zalet. Facebook, szeroki zasięg, różnorodność formatów treści, zaawansowane narzędzia reklamowe. Instagram, wizualna prezentacja produktów, angażujące formaty takie jak Stories i Reels. LinkedIn, profesjonalna sieć, idealna dla B dwa B marketingu i rekrutacji. Twitter, szybka komunikacja, idealna dla aktualności i obsługi klienta. TikTok, kreatywne i zabawne treści, idealne dla młodszej grupy odbiorców.
Kalendarz treści to narzędzie, które pomaga planować i organizować publikacje w mediach społecznościowych. Powinien obejmować rodzaj treści, posty tekstowe, zdjęcia, wideo, infografiki, ankiety, i tak dalej. Częstotliwość, jak często będziesz publikować treści na każdej platformie. Terminy publikacji, dokładne daty i godziny publikacji. Tematy, główne tematy i kampanie, które będą poruszane w treściach. Przykłady narzędzi do tworzenia kalendarza treści. Trello, tablice Kanban do planowania treści. Asana, narzędzie do zarządzania projektami z funkcją kalendarza. Google Calendar, prosty kalendarz do planowania publikacji. Tworzenie atrakcyjnych i angażujących treści jest kluczowe dla sukcesu w mediach społecznościowych. Oto kilka wskazówek. Dostosowanie do platformy. Każda platforma ma swoje preferencje co do formatu treści. Na przykład, Instagram preferuje wizualne treści, podczas gdy LinkedIn bardziej profesjonalne i informacyjne. Kreatywność, tworzenie unikalnych i kreatywnych treści, które wyróżniają się na tle konkurencji. Regularność, utrzymywanie regularności publikacji, aby utrzymać zaangażowanie odbiorców. Interakcja, zachęcanie do interakcji poprzez pytania, ankiety, konkursy i odpowiedzi na komentarze. Regularna analiza wyników jest niezbędna do optymalizacji strategii social media. Ważne wskaźniki do monitorowania obejmują zasięg, liczba osób, które zobaczyły Twoje treści. Zaangażowanie, liczba interakcji, lajki, komentarze, udostępnienia. Ruch na stronie, liczba użytkowników, którzy przeszli z mediów społecznościowych na Twoją stronę internetową. Konwersje, liczba leadów, sprzedaży lub innych celów biznesowych osiągniętych dzięki social media. Narzędzia do analizy social media. Facebook Insights, narzędzie do analizy danych z Facebooka. Instagram Insights, narzędzie do analizy danych z Instagrama. Google Analytics, narzędzie do analizy ruchu na stronie internetowej z różnych źródeł, w tym social media. Hootsuite Analytics, narzędzie do analizy danych z wielu platform społecznościowych. Regularna analiza danych i optymalizacja strategii pozwala na lepsze dostosowanie działań do potrzeb i oczekiwań odbiorców, a także na skuteczniejsze osiąganie celów marketingowych. Tworzenie skutecznej strategii social media wymaga przemyślanej analizy i planowania. Określenie celów, zrozumienie grupy docelowej, wybór odpowiednich platform, planowanie i tworzenie treści, a także regularna analiza i optymalizacja są kluczowymi elementami, które mogą przyczynić się do sukcesu małej firmy w mediach społecznościowych. Dzięki temu firmy mogą zwiększyć swoją widoczność, zaangażowanie odbiorców i osiągnąć swoje cele biznesowe. Podstawy marketingu internetowego dla małych firm. Rozdział czwarty. Media społecznościowe. cztery kropka dwa. Tworzenie strategii social media.